Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani wierni w naszym sanktuarium Bożego Miłosierdzia, szczególnie we wtorki czcimy to miłosierdzie przez nabożeństwo do miłosierdzia Bożego. I dlatego pozwólcie, żebyśmy się dzisiaj pochylili nad tym przymiotem Pana Boga, którym jest właśnie miłosierdzie Boże, by je dobrze rozumieć, byśmy mogli je wychwalać, bo do tego zaprasza nas, nas Pismo Święte, byśmy wychwalali Pana Boga bogatego w miłosierdzie. Ale by tak było, to najpierw zastanówmy się, jakie jest źródło Bożego miłosierdzia. Święty Franciszek Salezy tak napisał w książce o miłości Bożej. Trzeba wielbić, kochać i na zawsze wychwalać odpłacającą i karzącą sprawiedliwość naszego Boga, tak samo jak kochamy Jego miłosierdzie, ponieważ tak jedno jak drugie jest dzieckiem Jego dobroci. Zwróćmy uwagę, że święty Franciszek Salezy zwraca uwagę naszą na to, że zarówno sprawiedliwość, jak Boże miłosierdzie wypływa z Jego dobroci. Oba te przymioty wypływają z dobroci Pana Boga. I posłuchajmy dalej słowa świętego Franciszka. Swoją sprawiedliwością chce ukarać grzech, gdyż go nienawidzi, a nienawidzi go, ponieważ będąc w najwyższym stopniu dobrym, nienawidzi, najwyż- nienawidzi najwyższego zła, jakim jest niesprawiedliwość. Bóg nigdy nie wycofuje swojego miłosierdzia inaczej, jak tylko ze względu na wyrażoną odpłatę swojej karzącej sprawiedliwości. I nigdy nie wymkniemy się surowości Jego sprawiedliwości, chyba że dzięki Jego usprawiedliwiającemu miłosierdziu. A więc te dwa przymioty niejako są w Bogu związane. Jeden bez drugiego nie może istnieć. Bóg jest i sprawiedliwy, i miłosierny. Jeżeli powstrzymuje sprawiedliwość, to tylko wynika to z Jego miłosierdzia. Jeżeli nie okazuje miłosierdzia, to wynika to z Jego sprawiedliwości. I dalej słuchajmy świętego Franciszka Salezego. Zawsze, Niezależnie od tego, czy karze, czy nagradza, Jego wola jest godna uwielbienia, miłości i błogosławienia przez wieczność. Błogosławieni przyjmują z radością wyrok potępienia na odrzuconych, jak i wyrok zbawienia na wybranych. Bo cokolwiek Pan Bóg uczyni, jest przecież dobre. I wtedy, kiedy skazuje grzesznika na potępienie i kiedy sprawiedliwego obdarza życiem w chwale swojej, zawsze czyni dobrze. I dlatego każde dzieło Boże jest godne wychwalania Go. I taka jest prawda cała o Panu Bogu. Nigdy nie można wykroić i tylko patrzeć z jednej strony na Pana Boga i odzierać Go z czegoś, bo wtedy jest to wykrzywiony obraz Pana Boga. Mamy zawsze jako ludzie wierzący i kochający Pana Boga zgadzać się z wolą Bożą, taka jaka ona jest. A jak jest wielkie Boże miłosierdzie, to właśnie zdajemy sobie sprawę wtedy, kiedy patrzymy na Jego przymiot sprawiedliwości. Ponieważ za nasze grzechy należy się nam sprawiedliwa kara. I każdy z nas powinien tę sprawiedliwą karę od Pana Boga przyjąć, ale ponieważ Jego miłosierdzie jest tak wielkie nad nami, to tą karę nam nie wymierza, ale zesłał swojego Syna, by tę karę za nas poniósł. Punkt kulminacyjny Bożego miłosierdzia właśnie tkwi tam, na Golgocie, w śmierci naszego Zbawiciela na krzyżu, w Jego krwi, którą wylał dla nas. Ale jeśli my z tej łaski nie skorzystamy, to czeka nas tylko sprawiedliwa kara od Pana Boga. Jeżeli najpierw ktoś nie przyjmie Chrztu Świętego, odrzuci ten chrzest, który jest przecież pierwszym oznakiem Bożego miłosierdzia, bo wyrywa człowieka z grzechu pierworodnego i czyni przybranym dzieckiem Bożym, to jak taki człowiek może liczyć na Boże miłosierdzie? Jeżeli później ktoś nie przychodzi do sakramentu spowiedzi i tam nie korzysta z Bożego miłosierdzia, z wylanej krwi, która oczyszcza duszę, to jak może później uniknąć sprawiedliwości Bożej? Jeśli człowiek nie przystępuje do Komunii Świętej, by się umocnić łaską Bożą, by nie grzeszyć, by powstawać z upadków, to jak może później uniknąć sprawiedliwości Bożej, która się przecież należy?
Tylko wtedy, kiedy przyjdziemy po to Boże miłosierdzie, je otrzymamy. I na zakończenie zapamiętajmy słowa świętego Franciszka Salezego. Trzeba więc zgadzać się z wolą Bożą i z jednakową miłością i szacunkiem całować tak Jego prawą rękę udzielającą miłosierdzia, jak i lewą rękę wymierzającą sprawiedliwość. Amen.
Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Wspieraj tak jak potrafisz. Zapisz się do nauk. Link w opisie filmu. Jeżeli ta nauka Ci pomogła, przekaż jałmużnę. Obserwuj nauki na naszych mediach społecznościowych. Napisz komentarz ze swoimi spostrzeżeniami. Daj okejkę pod filmem, aby pomóc w zasięgach. Udostępnij lub wyślij do znajomych. Sprawdź nasze inne propozycje w opisie filmu. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.